W realiach obecnie trwającego na Ukrainie konfliktu Rosjanie, a właściwie rosyjskie dowództwo, mając świadomość o tym, że Zachód wspiera Kijów, staje w obliczu wybitnie niekorzystnych faktów. Ukraińska struktura sił pancernych zmienia się. Zmienia się do takiego stopnia, jaki nie do pomyślenia był jeszcze w czasach przed wojną. Następuje szybkie przezbrajanie pułków pancernych w czołgi produkcji zachodniej o zupełnie innych, częstokroć lepszych możliwościach niż te produkowane jeszcze za czasów Związku Radzieckiego. Oczywiście jednak nadal udział nowych maszyn, jeżeli chodzi o ogół armii Ukrainy, jest dosyć nieznaczny. Dominują i będą dominować nadal sowieckie T-64 i T-72. Jednak długość ich życia jest przesądzona, gdzie prawdopodobnie i one ustąpią miejsca maszynom albo użyczonym przez sojuszników, albo produkowanym przez rodzimy przemysł w przyszłych, powojennych latach. Można śmiało jednak w tym momencie postawić jedną tezę. Rosja ma problem z bronią pancerną Ukrainy i o tyle dyskutować można jeszcze o możliwościach użycia przez stronę rosyjską precyzyjnej artylerii, amunicji krążącej czy innych lekkich systemów w celu jej niszczenia, o tyle cena takich systemów często przerasta skromne możliwości Kremla. Jakie jest więc wyjście nieco bardziej przyziemne? Co rosyjski przemysł może zbudować i wyprodukować w dużych liczbach? Co może stać się nemezis nowej ukraińskiej broni pancernej i nie tylko? Uchylając rąbka tajemnicy, dzisiaj w nieco bardziej technicznym materiale porozmawiamy o systemie 9P157 Chryzantema-S. Zapraszam serdecznie na materiał. Zacznijmy jednak od samego początku. Trwająca wojna, nazywana przez stronę rosyjską operacją specjalną, spowodowała olbrzymi ubytek w rodzimej armii lądowej. O stratach ludzkich i ich wielkości w tym momencie dyskutować nie będziemy. Jednak siłą rzeczy, tak jak piechota jest zawsze najbardziej dominującym komponentem w wojskach każdego kraju, tak drugą siłą, która oberwała w zasadzie rykoszetem, współpracując z formacjami piechoty, była broń pancerna. Cytując tutaj dość wiarygodne źródła, takie jak Międzynarodowy Instytut Studiów Strategicznych. Liczba rosyjskich czołgów będących w stanie gotowości bojowej, czyli bez tych w magazynach, spadła z około 3800 do 2350, czyli o 38%. I najbardziej jednak dotkliwe straty dotyczą czołgów T-72B3, również w wariancie M, będących zmodernizowaną wersją T-72. W tym momencie straty są oceniane nawet na 50% przedwojennego stanu posiadania Rosji. Jednak oczywiście nie jest to koniec blamażu, którego doznała strona rosyjska. Według danych serwisu Oryx, zniszczonych, przejętych lub opuszczonych zostało przynajmniej 2045 czołgów różnego typu. Teraz jednak pojawia się skądinąd słuszne pytanie. Jaki wpływ ma to na działanie wojsk Federacji Rosyjskiej i dlaczego omawiany przez nas dzisiaj system jest szalenie ważny w konsekwencji wymienionych wydarzeń?
Otóż upośledzenie sił pancernych, skądinąd często lekceważonych z powodu rzekomej łatwości zniszczenia na obecnym polu bitwy, powoduje szereg konsekwencji, które wpływają na zdolności operacyjne i zwyczajne możliwości przeprowadzania np. skutecznych ofensyw, czy możliwość angażowania sił w tworzenie improwizowanych stanowisk obronnych. Jednak znowu, dlaczego elastyczność i możliwość improwizowania szybkich stanowisk i punktów oporu jest dla Rosji tak istotna? Jest to w tym momencie szalenie istotne dla wojsk Federacji Rosyjskiej z kilku względów. Jednak najważniejszym z nich jest przeprowadzana obecnie ofensywa ukraińska. W natarcia zaangażowane są dość pokaźne siły, atakując jednak dość punktowo z jednego względu. Przez istnienie rozległych pól minowych, których pokonanie wymaga specjalistycznego sprzętu i dużego zaangażowania wojsk pancernych osłaniających np. pojazdy inżynieryjne czy trały przeciwminowe. Tak też rosyjskie wojska póki co z problemem radzą sobie dostatecznie, gdzie wsparcie artylerii znajdującej się poza zasięgiem ostrzału ukraińskich wojsk czy stanowiska ogniowe piechoty z bronią przeciwpancerną trudne do zniszczenia są wystarczające. Co jednak w sytuacji, gdy zwyczajnie linia obrony w końcu pęknie. W takim momencie najcenniejszy jest właśnie komponent mobilny, którym można załatać powstałą dziurę. W wypadku jednak takiego natarcia istotne jest także, jakim komponentem dysponujemy i co musimy zwalczać. Tutaj z dość dużą pomocą przychodzą nam filmy prezentujące mniej więcej wygląd takich operacji. Dobrym przykładem jest wideo i zdjęcia ukazane przy okazji niszczenia jednego z czołgów Leopard 2. Na filmie przedstawiona jest kolumna składająca się z czołgu oraz kilku wozów piechoty, w tym wypadku wozów Bradley, gdzie torowała ona sobie drogę w kierunku wrogich linii. Jak dalej scenariusz się potoczył, wiemy praktycznie wszyscy. Część wozów zostaje zniszczona, część opuszczona, jednak wskazuje to na jedno, jak wysoce wartościowa jest w tych warunkach broń przeciwpancerna, a tym bardziej samobieżna. Wartość takiego wyposażenia potwierdza również fakt naprawdę licznego nagrywania zniszczonych za jego pomocą czołgów na Ukrainie. Takie jest uzasadnienie sensu istnienia omawianego przez nas dzisiaj systemu. Jednak najpierw nieco o jego protoplaście, również wykorzystywanym w konflikcie na Ukrainie. Protoplastą Chryzantemy, a w zasadzie poprzednikiem, jest dość powszechny system 9K114 Szturm, zaprojektowany pierwotnie dla śmigłowca Mi-24. Jeśli jednak chodzi o jego wprowadzenie do służby, całość dość solidnie się opóźniała, jak to w Związku Radzieckim. Zaś w zasadzie rakiety tego systemu wprowadzone zostały wraz z końcem lat 70., gdzie ostatecznie na platformie gąsienicowej, którą stanowił wóz MTLB, zagościł tak naprawdę z początkiem lat 80. Jednak jak prezentują się oferowane przez niego możliwości? Rakieta w przypadku systemu Szturm transportowana jest w aluminiowej tubie i z niej również wystrzeliwana.
Pocisków nie trzeba ładować oddzielnie, wiele to upraszcza, ale system generalnie jest zwyczajnie nieskomplikowany. Pocisk tego systemu wykorzystuje silnik rakietowy na paliwo stałe, zaś podczas startu niewielki ładunek wyrzutowy wypycha całość z tuby. Całość jest sterowana poaktywnie za pomocą systemu SACLOS, w odróżnieniu od pocisków poprzedniej generacji, np. Malutka, sterowanych ręcznie za pomocą manipulatora. Tak też w ogóle budowa systemu Szturm ma wiele zalet, np. bezprzewodowość i sterowanie radiowe. Pozwala to przede wszystkim na większą prędkość i zasięg w porównaniu z konwencjonalnym sterowaniem przewodowym, zaś wspominając szczerze, jest to dość duża zaleta, szczególnie w porównaniu do systemów zachodnich, zaprojektowanych w podobnym czasie lub wcześniej. PPK zachodnie są zwyczajnie wolniejsze, co ma niebagatelne znaczenie, jeśli chodzi o na przykład potencjalną szansę na trafienie obiektu, który może się schować za przeszkodą. Teraz jednak nieco precyzując i pokazując, jak cały temat wygląda od kuchni. Kontrola nad pociskiem odbywa się za pomocą fal ultrawysokiej częstotliwości z 5 pasmami i podwójnym kodowaniem w celu zminimalizowania podatności na środki zagłuszające. Uproszczona procedura wystrzału wygląda następująco. Strzelec za pomocą optyki, która umożliwia ośmiokrotne przybliżenie, oznaczone jako KPS-53AW, rozpoznaje cel i oświetla go zintegrowanym dalmierzem laserowym. Po starcie pocisku strzelec musi utrzymywać cel w zasięgu wzroku, aż przeciwpancerny pocisk kierowany trafi w zakładany obiekt. Co ciekawe, pocisk uderza w cel nieco z góry, gdzie jego trajektoria lotu stwarza taką możliwość, ułatwia to na przykład unikanie kolizji z przeszkodami. Tak też ogólnie pocisk systemu 9K114 Szturm potrzebuje zaledwie 14,5 sekundy, aby przelecieć cały zasięg 5 km, który jest jego zasięgiem maksymalnym. Jego prędkość lotu wynosi do 550 metrów na sekundę, deklasując pod tym względem na przykład amerykańskiego TOW-2. Co ciekawe, atakować tym systemem można także wolno lecące śmigłowce i cele powietrzne, jednak nie jest zweryfikowana skuteczność takiego strzału. Zwyczajnie te pociski nie do tego miały służyć. Jednak by tutaj za bardzo nie przesłodzić, garść pewnych faktów na temat tej broni. Generalnie w latach 80. i 90. Amerykanie przeprowadzili szereg testów, gdzie przetestowali według danych 120 rakiet 9M114. Operacja nosiła kryptonim Passive Nova. Wyniki, mówiąc szczerze, były dość ciekawe, posłuchajcie zresztą sami. W zasadzie tylko 4% rakiet wystrzelonych do celów poruszających się z prędkością do 15 km na godzinę trafiło w nie. Jednak przy strzelaniu do celów nieruchomych nie było wcale dużo lepiej.
Z rakiet wystrzelonych w cele nieruchome trafiło zaledwie 11%. Dopiero późniejsze testy z egzemplarzami z innych źródeł i poprawionymi rakietami wykazały prawdopodobieństwo trafienia na poziomie około 24%. Ma to się niezwykle ciekawie w porównaniu do źródeł radzieckich, podających prawdopodobieństwo trafienia pociskiem w cel od 75 do 85%, co miało zostać potwierdzone na przykład podczas interwencji w Afganistanie. Kto więc jednak miał rację? Ostatecznie wątpliwości rozwiać powinna demonstracja śmigłowca Mi-28A w Szwecji pod koniec 1995 roku, gdzie wykorzystywano rakiety systemu Szturm, jak i systemu Ataka. Oczywiście w tym momencie naturalnie najbardziej interesują nas rakiety Szturm. Tak też w pierwszym wariancie śmigłowiec w zawisie strzela do celu oddalonego o 900 metrów, w drugim zaś z prędkością lotu wynoszącą 200 km na godzinę oddawał strzały do celu oddalonego o prawie 5 km. Jeśli chodzi o precyzję, pociski generalnie trafiały w promieniu metra od celu, co było wynikiem satysfakcjonującym. Niepokojący natomiast był jeden fakt. Jaki? Otóż taki, że głowice przeciwpancernych pocisków kierowanych podczas tej demonstracji nie uległy kilkakrotnie detonacji z powodu prawdopodobnych wad fabrycznych. Ot po prostu ruska amunicja. Niemniej jednak zmierzajmy ku meritum. System ten nie był bez wad, gdzie uwydatniły się one szczególnie w użytku naziemnym. Po pierwsze, duża prędkość utrudniała skuteczne trafienie, po drugie, optyka oferowana strzelcowi w pojeździe MTLB zaczęła bardzo szybko się starzeć z powodu braku kanału nocnego, ze szczególnym naciskiem na brak termowizora. Po trzecie, co jednak udało się po prostu rozwiązać przez montaż na MTLB rakiet Ataka, głowice pocisków Szturm nie posiadały prekursora, co uniemożliwiało penetrowanie przez nie np. nowocześniejszych pancerzy kompozytowych, pancerzy reaktywnych wybuchowych, czy tych niewybuchowych, pasywnych, popularnych szczególnie na zachodzie w krajach NATO. Tak jednak wracając znowuż na Ukrainę. System naziemny noszący oznaczenie 9P149, korzystający z rakiet Szturm, z użycia nigdy nie wyszedł. Broń ta dalej licznie wykorzystywana przez stronę rosyjską, w zasadzie nadal stanowi podstawowy wyspecjalizowany komponent samobieżny przeciwpancerny wojsk zmechanizowanych, na co wskazuje sam Oryx, informując o zniszczeniu przynajmniej 36 wozów 9P149. Co ciekawe, nieznana nam oczywiście ilość tego kompleksu została zmodernizowana na przykład do standardu 9K132 Szturm SM, oferującego przede wszystkim naprawę poprzednich mankamentów, takich jak brak kanału nocnego termowizyjnego czy brak dedykowanych pocisków specjalnego przeznaczenia. Wóz otrzymał więc dość porządną optykę z termowizorem, do tego pociski odłamkowe lub zbliżeniowe do skutecznego rażenia nisko lecących śmigłowców, jednak podwozie z zasady zostaje to samo, czyli stary ciągnik artyleryjski MTLB. No i oczywiście jak zwykle, żeby była jasność.
To wszystko nie zmienia faktu, że wóz ten wciąż może być dość groźny w dobie ukraińskiej ofensywy, szczególnie wersje zmodernizowane, dysponujące nowoczesną amunicją. Jednak jest to tylko przedsmak tego, co możemy w zasadzie nazwać nowoczesnym, wyspecjalizowanym niszczycielem czołgów. Główny punkt naszego odcinka, to jest system 9K123 Chryzantema-S, zaczął się rozwijać w zasadzie w połowie lat 80. Głównym biurem, które wówczas zajmowało się projektowaniem i budową tego kompleksu, było i jest Biuro Projektowe Inżynierii Mechanicznej w Kołomnej. Nosi ono dość śmieszną, karkołomną dłuższą nazwę jako Spółka Orderu Lenina i Order Czerwonego Sztandaru Pracy, bla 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 bla. Niemniej jednak nie jest to w tym wypadku istotne. Skrócona nazwa tego zakładu składa się w zasadzie z trzech liter, czyli KBM, i takiej dalej będziemy się trzymać. Co jest jednak istotną informacją dla nas w wypadku tego biura? Odpowiada ono w zasadzie za zaprojektowanie większości radzieckich powojennych systemów artyleryjskich, jakie znamy. I nie jest to absolutnie żart. Według źródeł ponad 80% moździerzy produkowanych w Związku Radzieckim, rakietowe przenośne zestawy przeciwlotnicze, przeciwpancerne pociski kierowane czy nawet systemy dużego kalibru operacyjno-taktyczne pojawiły się na deskach kreślarskich właśnie tu. Nawet toczki czy iskandry. Także jest to jedno z najbardziej kompetentnych przedsiębiorstw na świecie, jeśli chodzi o budowę broni do eksterminacji. Jednocześnie jest ono prawdopodobnie w najlepszej kondycji ze wszystkich rosyjskich przedsiębiorstw tego typu. Jednak wracając do głównego tematu. Prace kierowane wówczas przez generalnego projektanta Siergieja Pawłowicza Niepobedimiego, co swoją drogą oznacza po rosyjsku niezwyciężony, doprowadziły do jednego – powstania następcy systemu Szturm. Całość została po raz pierwszy zaprezentowana publicznie w lipcu 1996 roku, co jest jednak głównym przeznaczeniem tego kompleksu. System rakietowy Chryzantema-S przeznaczony jest przede wszystkim do priorytetowego niszczenia nowoczesnych i zaawansowanych czołgów, w tym tych wyposażonych w najcięższe możliwe opancerzenie typu NERA. Ponadto system ten również sprawdzi się w roli mobilnego, samobieżnego systemu ochrony wybrzeża przed niskotonażowymi okrętami desantowymi i nisko latającymi poddźwiękowymi celami powietrznymi. Oferuje on także możliwość niszczenia np. żelbetowych konstrukcji obronnych, a także siły żywej przeciwnika zlokalizowanej zarówno w okopach, jak i w terenach otwartych. Co Chryzantemę jednak najbardziej różni od swojego poprzednika, czyli systemu Szturm. Przede wszystkim wóz wyposażony w ten kompleks posiada możliwość strzelania w dzień i w nocy dzięki zastosowaniu zaawansowanej optyki. Nie jest to jednak wszystko. Maszyna wyposażona jest w innowacyjny, pionierski w momencie wprowadzania jedyny taki na świecie łączony system sterowania. Umożliwia on sterowanie pociskiem w trybie automatycznym z naprowadzeniem radarowym w wiązce fal milimetrowych oraz w trybie półautomatycznym z naprowadzeniem pocisków w wiązce laserowej. No ale bardziej po ludzku. Cóż to jednak znaczy? Ni mniej, ni więcej tyle, iż przy korzystaniu z tego systemu mamy możliwość po pierwsze wystrzelenia dwóch pocisków, co oczywiście nie jest jeszcze niczym dziwnym. Jednak ze względu na ten zdwojony system sterowania pociskami za pomocą wiązki laserowej i radaru, o którym zaraz, możemy jednocześnie dokonać ostrzału dwóch różnych celów. W potencjalnej defensywie więc, czyli w sytuacji znowuż występującej w obecnej fazie wojny na Ukrainie, jest to po pierwsze przez stronę rosyjską pożądane, po drugie zapewnia jedną istotną przewagę. Niewielka ilość tych wozów, licząca na przykład pluton, jest w stanie za pomocą jednej salwy zniszczyć już dwa plutony wozu przeciwnika. W ten sposób w hipotetycznie zakładanym natarciu ukraińskim na linie rosyjskie kompania takich wozów jest praktycznie w stanie wyeliminować cały batalion w mgnieniu oka. Oczywiście jest to sytuacja bardzo hipotetyczna, jednak pokazuje, jak bardzo jest to groźny system. Oczywiście idźmy dalej. Sama wyrzutnia wraz z systemem kontenerowym znajduje się na pojeździe bojowym 9P157-2 stworzonym na bazie wozu BMP-3. Wybór ten w czasie projektowania systemu był dość oczywisty. O wykorzystaniu podwozia BMP-3 decydowała oferowana duża mobilność, doskonała manewrowość platformy, czy oferowane zdolności przełajowe oraz przede wszystkim zdolność do natychmiastowego pokonywania przeszkód wodnych bez wcześniejszego przygotowania. Skupmy się jednak na rzeczach najważniejszych i nie będziemy tutaj omawiać opancerzenia wozu, bo jak można się domyślić, jest ono dosyć śladowe, ani jego mobilności, która powiedzmy sobie szczerze jest dość podobna do wozu BMP-3, który już zresztą w przeszłości parę razy omawialiśmy. Co więc zapewnia aż takie możliwości bojowe i atuty temu rakietowemu niszczycielowi czołgów. Jedną z charakterystycznych cech kompleksu Chryzantema-S, zapewniającą przewagę nad innymi konstrukcjami tego typu na świecie, jest to, że jako główny środek wykrywania i śledzenia celu przyjęto stację radarową operującą na falach milimetrowych od 100 do 150 GHz. Ogólnie w podobnie działający radar wyposażone są na przykład niektóre śmigłowce bojowe, jednak jedno trzeba przyznać. Na lądzie tego typu rozwiązanie jest absolutną rzadkością. Stacja radarowa nosi nazwę 1L32 i pochodzi teoretycznie z Instytutu Badawczego Striela z Tuły. No i dlaczego teoretycznie? Otóż według niektórych przesłanek radar, jak i optyka wozu pochodzić mają z ukraińskich zakładów, co zdaje się potwierdzać informacja o wcześniejszej współpracy zakładów rosyjskich z ukraińskimi sprzed 2014 roku. Szereg zastosowanych w tych rozwiązaniach komponentów opracowany miał być przez zakład NPK Fotopribor z Czerkasów. Jednak z powodu pomarańczowej rewolucji 2014 roku komponenty te trzeba było wymienić wobec niechęci ukraińskiej strony z wiadomych powodów. W każdym razie białoruskie komponenty firmy Peleng w jakiś sposób różnić się mają od produktów Fotopriboru. Jednak pojawia się wiele głosów o zwykłej i najprostszej kradzieży technologii. Jednak oczywiście według rosyjskich źródeł, co oczywiście każe przyjmować je z przymrużeniem oka, białoruskie rozwiązania wpłynęły na możliwość rozpoznawania celów z większych odległości, czyli prawdopodobnie po prostu kamera termowizyjna miała oferować albo obraz o lepszej rozdzielczości, albo poprawiona lub usprawniona została cała optyka. Wracając jednak do samego radaru, który jest dość ciekawym urządzeniem.
Pozwala on na wykrywanie i śledzenie celów przez np. mgłę w warunkach słabej widoczności, zapewnia do tego automatyczne śledzenie celu przy jednoczesnym automatycznym sterowaniu pociskiem. Proces ten ma się całkowicie odbywać autonomicznie, bez udziału operatora. Zapewnia to oczywiście szereg kolejnych atutów, gdzie uwaga potencjalnego żołnierza skupiona nie jest na wizualnym korygowaniu lotu pocisku na cel, lecz co najwyżej szybkiej identyfikacji i stwierdzeniu, czy pojazd jest swój czy obcy i oddaniu strzału w przypadku stwierdzenia tego drugiego. Stwarza to możliwość niespotykanej wielozadaniowości. No i tutaj, jeżeli operator w warunkach dobrej widoczności widzi cel kolejny, po prostu za pomocą wiązki laserowej kierowanej na obiekt jest w stanie wystrzelić drugi pocisk nieco bardziej ręcznie. Każdy więc z nich leci do innego celu. No ale dlaczego jest to tak bardzo istotne? Otóż w dobie konfliktu bardzo rzadko zdarza się sytuacja, że pojazdy nieważne jakiej kategorii poruszają się oddzielnie. Zazwyczaj konwojowane są różne cele, obiekty, zapewniane jest wsparcie przez pluton jakichś wozów, etc. Sprawia to jednak jeden dość istotny problem. Nawet przy zniszczeniu jednego z wozów występuje natychmiastowe zagrożenie kontrogniem otrzymanym z pozycji ostrzelanej, po prostu przez inny wóz. Tak też Chryzantema, operując nawet pojedynczo, ten problem częściowo likwiduje, zaś w wypadku działania w kooperacji z wozem dowódczym przydzielającym cele lub innymi jednostkami, naraża na śmiertelne niebezpieczeństwo praktycznie całą wrogą miejscową formację. Teraz jednak znowu o użyciu takiego systemu troszkę bardziej od kuchni. Operator, dokonując wyboru pocisku z bębnowego magazynu amunicji za pomocą specjalnego pilota, sprawia, że przeniesienie wyrzutni z pozycji jezdnej do bojowej i odwrotnie, do tego załadunek i przeładowanie, odbywa się automatycznie. Nie musi on opuszczać swojego stanowiska, może się skupić tylko i wyłącznie na obowiązkach. Jednak jakiej jakości jest to amunicja i co sobą prezentuje? PPK Chryzantema-S oferuje możliwość skorzystania z pocisków namierzanych radarowo, jak i laserowo. Jedno o znaczeniu 9M123, drugie o znaczeniu 9M123-2. Festiwal oferowanych możliwości przez amunicję zaczyna się od pocisków z głowicami tandemowymi kalibru 152 mm, posiadającymi prekursor, umożliwiający pokonywanie osłon reaktywnych, gdzie deklarowana penetracja pancerza wynosi ponad 120 mm RHA. Znowuż krótko mówiąc, jest to wystarczające do skutecznego porażenia każdego znanego nam czołgu podstawowego. Spektakl wyboru ukończą pociski posiadające głowicę termobaryczną, służącą do skutecznej anihilacji siły żywej. Sama jednak budowa takiej rakiety i jej własności aerodynamiczne są interesujące. Tym najczęściej składa się ona ze specjalnych lotek, które są umieszczone prostopadle do płaszczyzny osi dysz silnika. W położeniu transportowym w kontenerze są one umieszczone, osłaniając korpus rakiety, zaś po opuszczeniu kontenera transportowego przyjmują pozycję właściwą za pomocą mechanizmu sprężynowego. Rakieta taka jednocześnie porusza się już wolniej niż rakieta systemu Szturm, bo tylko 400 metrów na sekundę.
Wadą samego szturma wpływającą na celność była zbyt duża prędkość nie pozwalająca na zadowalające operowanie rakietą. W tym wypadku ten mankament poprawiono. No dobrze, jednak sama kompania takich wozów nie składa się tylko z jednostek stricte bojowych. Oprócz wozów 9P157-2 wymienionych teraz i uzbrojonych w PPK, kompanie tych pojazdów obejmują bojowy wóz dowódcy, przeznaczony specjalnie do wczesnego wykrywania i rozpoznawania celów, do tego określania ich współrzędnych, a także rozdzielania celów między wozy bojowe ze wskazaniem ich położenia. Także możliwe jest w tym wypadku jednoczesne działanie kilku wozów bojowych na jeden lub kilka pobliskich obiektów, zwiększając skuteczność działania grupy do nieznanego dotąd stopnia. Tak też według zakładanych szacunków, które są niezmiernie ciekawe, trzy wozy bojowe kompleksu Chryzantema-S są w stanie odeprzeć atak kompanii czołgów, czyli 14 wozów, przy czym co najmniej 60% celów zostanie zniszczonych. Cóż to znaczy? Niestety na nieszczęście ukraińskiej strony kompleks uzbrojenia Chryzantema-S jest zdecydowanie najpotężniejszym lądowym kompleksem przeciwpancernym w rosyjskim arsenale i można go uznać za wysoce skuteczny środek zwalczania celów opancerzonych. Wozy te są więc w stanie nawiązać równorzędną walkę z nowoczesnymi czołgami wyprodukowanymi w XXI wieku, w łatwy sposób w warunkach zasadzki lub kooperacji z innym rodzajem uzbrojenia, zniszczyć je. Tak w zasadzie jedynym antidotum na tą broń są dopiero wchodzące na użycie systemy obrony aktywnej, którymi strona ukraińska dysponować raczej zbyt prędko nie będzie. Oczywiście może któryś z systemów zakłócania jest w stanie działać na ten radar, jednak tego oficjalnie nie wiadomo. Także na koniec. Pozostaje nam i stronie ukraińskiej mieć nadzieję, że niewielka ilość tych wozów w służbie rosyjskiej nie zaszkodzi podczas ofensywy, gdzie jednak dochodzą nas informacje o specjalnym skierowaniu tych pojazdów do obrony okupowanych obszarów wschodniej Ukrainy w ramach II Gwardyjskiej Dywizji Zmechanizowanej. Tak też jak wiele ukraińskich czołgów zostało już zniszczonych tymi systemami. Czy może właśnie Chryzantema stanowi o tym, że rosyjskie linie obrony są trudne do przebrnięcia przez wojsko spod znaku Tryzuba? Ile jeszcze zostanie ich wprowadzonych do służby w najbliższych latach? Odpowiedź na to pytanie, jak zwykle, pozostawiam Wam. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Gorąco zachęcam do komentowania i dyskutowania, zaś jeśli całość przypadła Ci do gustu, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Przy okazji, jak dotrwałeś do tego momentu, nie pogardzę także subskrypcją. Z racji prowadzenia kanału już od jakiegoś czasu uruchomiłem również możliwość wsparcia mojej twórczości drobnym datkiem, możliwym na przykład do przekazania przez serwis Buy Coffee, do którego link podany jest w opisie. Ponadto zapraszam na swojego Twitcha, gdzie zawsze możemy porozmawiać sobie luźniej na tematy związane z Federacją Rosyjską. Do zobaczenia!